Okej, to idziemy. Yy, tak, yy, mamy właśnie własną telewizję.
Telewizja kablowa.
To jest Konrad, to jest Kamil, nazywam się Amadeusz.
Telewizja kablowa złom.
Yy, słuchajcie, cały patent polega na tym, że nie ma sensu tak naprawdę szukać yy, specjalnie jakichś rzeczy, dlatego że te wszystkie rzeczy są tutaj, w ogóle na każdym, kro yy, na każdym kroku.
Wszystko gra.
Yy, co tu mamy? O, mamy na przykład coś takiego. Oczywiście uprzednio było to wcześniej przygotowane, ale tylko wyciągnięte. Ale to gra, to wszystko gra. Gramy?
Chyba jakiś olej był, nie? Szukać instrumentów.
Co jest, co jest bardzo istotną rzeczą w, w złomie, że jest, znaczy nie jest aż tak drogi. Eee, bodajże siedemdziesiąt groszy za kilo.